Bliźnięta. Miłość. Właśnie teraz Wenus ma wzmocniony wpływ na Twoje uczucia. Bliźnięta powinny być spontaniczne i szczere w swojej mowie. Zasypuj swojego partnera komplementami i wyznaniami o miłości, a omdleje z zachwytu. Praca. W tym tygodniu uwierz w siebie, tylko nie bądź zanadto gorliwy. Nad ważnymi decyzjami warto się zastanowić przez noc. Wykaż się kompetencją i rzetelnością. Zdrowie. Bliźnięta są sprawne i zdrowe oraz aktywne i dynamiczne. Twoja przedsiębiorczość powinna rozwijać się jak pragnienie przygody. Nuda zabija, więc upewnij się, że Twój prywatny kalendarz nie ma za dużo luk.